Być albo nie być, oto jest pytanie. Kiedyś stworzyliśmy siebie. Beata i Waldek, my, młodzi, coraz starsi, coraz starsi, coraz starsi. Stworzyliśmy siebie, stworzyliśmy swoje marzenia. O dalekim, o zielonym, o głuszy, o zamieszkaniu gdzieś, gdzieś, gdzieś. Stworzyliśmy swój dom. Na Warmii pod Lidzbarkiem Warmińskim. Zielony, piękny, słoneczny, zimą również piękny. Stworzyliśmy agroturystykę. Stworzyliśmy agroturystykę swoją, jak rodzinę, nasz dom. Tu, gdzie przyjeżdżają przyjaciele, gdzie mieszkają w naszych pokojach, w naszym domu. Na górze, na parterze. Stworzyliśmy nasze zwierzęta. Stworzyliśmy bociany, przylatują do nas Kuba i konkubina. Stworzyliśmy wiele, wiele różnych zwierząt na przestrzeni czasu. Stworzyliśmy osiołka, <laughs> nawet dwa, do drapania, do głaskania z kucykiem. Stworzyliśmy galop na łące, na polu. Stworzyliśmy osiołka Czesia Maniusia z klapniętym uszkiem, Czesia Pysk. Stworzyliśmy cudownego Kryzysa, nasz piękny, cudowny pies. Stworzyliśmy Kryzysa, fantastycznego psiaka. Z Paryża, Niebieskiego i Foxy. Stworzyliśmy koty najróżniejsze. Wymyśliliśmy was. Tak, kochani, wymyśliliśmy was. Przyjmujemy was w swoim domu, staramy się być dla was przyjaciółmi. Jesteśmy dla was. Dla was żyjemy. Nasze życie toczy się wokół was. Przyjeżdżacie do nas pierwszy raz, drugi, trzeci, wracacie. Wymyśliliśmy najlepsze jedzenie. Beata? Beata! Oczywiście, że ona gotuje, piecze, smaży. Jakie cuda potrafi stworzyć i dla tych, co mięsko, i dla tych, co roślinkę, i dla tych, co nie odchudzają się, i dla tych, co dbają o linię, i ci, co na słodko, i ci, co na roślinnie, na miodowo, ci, co jedzą troszkę jak pszczółka i co wtrążalają, tyle, że hej. Wszyscy ci znajdziecie naszą kuchnię i będziecie jak pączki w maśle.
Stworzyliśmy grzybobrania, wspólne czyszczenie, wspólne suszenie, wspólne jedzenie. Stworzyliśmy rośliny, olewanie, <laughs> sadzenie. Piękne kolory róż, biel, fiolet, najróżniejsze, najróżniejsze w naszej zielonej krainie, w naszym zielonym raju, w naszym zakątku. Najróżniejsze kształty, najróżniejsze barwy, piękno. Stworzyliśmy ciszę i spokój. Stworzyliśmy hamak do odpoczywania. Stworzyliśmy spacery. Strzelanie z wiatrówki albo z łuku, albo rozgrywki szachowe, warcabowe, a może ognisko. Może chcecie być przy ciepłym ognisku, może chcecie cieszyć się z tego ogniska. Może chcecie po prostu spokojnie odpocząć. Stworzyliśmy czytanie, nasze książki, nasz ulubiony czas. Korzystacie z tego i wy. W domu, w naszej ogromnej bibliotece. Korzystacie z tego przed domem, w zakątkach zieleni. Czytacie, czytacie, czytacie. To, co nasze i to, co o nas. Czytacie. Stworzyliśmy po prostu spokój, błogość, krajobraz, ciszę i spokój. Tęsknotę za domem, za wspomnieniami, za dziadkami. A kiedy już pojeździcie, kiedy zwiedzicie zamek, kiedy zwiedzicie klasztor, kiedy popływacie w jeziorze albo pospacerujecie nad bobrowym jeziorkiem, stawem, kiedy uzdrowicie swoją duszę i ciało w uzdrowisku Lidzbark Warmiński, wtedy wrócicie do nas, na łoża pod gwiazdami, na bezkres pól. Wrócicie do nas, do Ostrowia Kierwińskiego, do agroturystyki Ostrów Kierwiński. Do nas, do Beaty i Waldka.